Cześć, nazywam się Kasia Woźniak, jestem lekarzem i chciałam Wam dzisiaj powiedzieć kilka nowych faktów na temat koronawirusa. W związku z coraz większą liczbą potwierdzonych przypadków zakażeń w Polsce mamy kilka nowych rekomendacji dotyczących tego, jak powinniśmy się zachowywać, żeby zmniejszyć ryzyko zakażenia. Po pierwsze, gis, czyli Główny Inspektorat Sanitarny, rekomenduje odwołanie imprez masowych, takich na powyżej tysiąca osób, które miały odbywać się w pomieszczeniach zamkniętych. Jest to związane ze zwiększonym ryzykiem zakażenia właśnie ta- podczas takich imprez masowych, gdzie spotyka się dużo ludzi. Cały czas obowiązuje też zasada, że jeśli tylko możemy, to powinniśmy ograniczyć przebywanie właśnie w takich skupiskach ludzi, czyli na przykład chodzenie do galerii handlowych. Po drugie, zmieniła się lista miejsc, do których podróże powinniśmy odwołać. I aktualnie nie zaleca się podróżowania do krajów, które były wcześniej wymieniane przeze mnie w poprzednich filmach, czyli do Chin, Korei Południowej, do Iranu, do Włoch, do Japonii, a także do niektórych rejonów Niemiec i Francji. To, jakie są to rejony, możecie sprawdzić na stronie GIS-u i jeśli planowaliście jakiekolwiek wyjazdy, to zawsze odsyłam Was na tamtą stronę. Tam zawsze możecie przeczytać, czy ta podróż jest dla Was bezpieczna, czy nie ma aktualnie jakichś rekomendacji, by daną destynację omijać. Co więcej, w przypadku osób, które mnie to oglądają, a mieszkają poza Polską, na przykład we Francji, w Niemczech lub w Hiszpanii, to w tych miejscach zaleca się szczególne dbanie o higienę i unikanie miejsc publicznych, gdzie jest dużo osób. Czemu ja tak często mówię o myciu rąk? To dlatego, że koronawirus jest wrażliwy na rozpuszczalniki lipidowe i powinniśmy, żeby zadbać o higienę, myć ręce wodą z mydłem minimum przez trzydzieści sekund. Kolejne zalecenie jest takie, że jeśli czujecie się trochę gorzej, macie osłabione samopoczucie, odczuwacie różne objawy grypopodobne, szczególnie gorączkę, to powinniście zostać w domu. Szczególnie teraz powinniśmy na to zwrócić uwagę i w takich sytuacjach unikać kontaktów z innymi osobami i do czasu powrotu do zdrowia zostać w domu. W obliczu coraz większej liczby przypadków potwierdzonych zachorowań w Polsce, których pewnie mamy więcej niż są potwierdzone, bo wiele osób nie zostało jeszcze przebadanych, szczególnie ważna jest opieka nad osobami starszymi. I osoby starsze aktualnie powinny unikać chodzenia do sklepów, aptek, urzędów, więc jeśli waszej babci kończą się leki, to weźcie od niej receptę, czy kod na receptę, bo teraz nawet nie trzeba mieć papierka, i wykupcie te leki za nią w aptece i jej zanieście do domu. Starsze osoby powinny unikać No, maksymalnie jak się da chodzenia w takie miejsce, gdzie są narażane na kontakty z różnymi patogenami. Kolejne zalecenie jest chyba najważniejsze, a jest takie, by stosować się do zaleceń, stosować się do tych wszystkich rekomendacji, żeby to nie były słowa mówione w pustkę. Stosować się do dbania o higienę, do tego unikania dużych skupisk ludzkich, a także jeśli ktoś ma zaleconą kwarantannę domową, to stosowanie się do tej kwarantanny i zostania w domu. Zachęcam Was do śledzenia rekomendacji medycznych. One się dosyć szybko zmieniają, ale zawsze możecie je sprawdzić na stronie GIS-u. Możecie dowiadywać się o nich u mnie na filmach i zachęcam Was też do zaglądania na stronę wirus dwa tysiące dziewiętnaście kropka p l, gdzie znajduje się mapa z potwierdzonymi przypadkami zachorowań w Polsce oraz wszystkie najnowsze informacje z pewnych źródeł. Do zobaczenia.